Witam serdecznie. Jesteśmy tutaj w gronie przyjaciół, kolegów, narodowców, którzy, którzy przyszli zaprotestować przeciwko kolejnej prowokacji przeciwko suwerennym władzom Federacji Rosyjskiej. Chodzi o to, że tu w tym pałacu, osiemnastowiecznym pałacu Radziwiłłów, obecnie siedzibie Polskiej Akademii Nauk, ma być organizowane spotkanie spiskowców, którzy mają na celu obalenie prawowitego rządu na Kremlu. I to jest wciąganie Polaków, polski naród, państwo polskie do wojny z Rosją. My nie chcemy tej wojny, bo to nie jest nasza wojna, tylko to jest wojna Żydów z Rosją, bo zawsze marzyli o tym, żeby zniszczyć Rosję do końca, przede wszystkim wyeksploatować ją. Putin się nie zgadza, jak widać, na, te ich, na ten ich dyktat światowy. Władze, w ogóle władze rosyjskie, bo Rosja to nie tylko Putin, przypomnę, to jest cała generalicja, to jest naród, który staje za swoimi władzami, bo widzą, co się dzieje, że Zachód nadal ma takie plany ekspansywne wobec Rosji, że chcą zniszczyć i to włączają do nas, do tego Polaków. Chcą naszymi rękami wy, wywołać wojnę i swoje brudne interesy załatwić. Jesteśmy w ciekawym miejscu, bo przed chwilą mieliśmy scysję z panią kierownik Grochowską, która powiedziała, że musimy według regulaminu Polskiej Akademii Nauk zapłacić sto złotych, jak chcemy w ogóle sfilmować czy zrobić zdjęcie na tle pałacu.
Na tle.
Co ciekawe, co ciekawe, tak, ale to jest tylko urzędnik.
Pani Grochowska. Dokładnie.
Natomiast ci, którzy jej to zlecili i w ogóle robienie z tego miejsca komercyjnego biznesu, kiedy my jako naród polski, my przedstawiciele narodu polskiego, nasi rodzice, płaciliśmy podatki i na fundusz odbudowy choćby Warszawy, zabytków. Z naszych podatków idą pieniądze na utrzymanie takich zabytków. I jeszcze raz mamy płacić haracz. Jest to niedopuszczalne. Ciekaw jestem, czy ta delegacja, która tutaj ma być, mają ci panowie tu obradować. Dowiedzieliśmy się, że noclegów mają na czterdzieści dwie osoby. Właśnie nie mogliśmy się nawet kawy napić w restauracji, bo jest już zamknięta, czyli czekają na gości. Stać widać tych zarząd tego interesu Polskiej Akademii Nauk na to, żeby nie zarabiać w tym czasie na, na zwykłych Kowalskich, na zwykłych gościach. Czyli jest to widać opłacone, czy za nasze pieniądze już przygotowane miejsce spotkań spiskowców. Przy, przypomnę, ludzi, których powinno się wygnać albo aresztować i przekazać w ręce Rosjan, jeśli by takie plany mieli wobec suwerennego państwa. My nie, nie wywołaliśmy ani nie wypowiedzieliśmy wojny Rosji. I dlaczego się tak zachowują nasze władze wobec naszego sąsiada, z którym powinniśmy prowadzić najlepsze stosunki gospodarcze, bo z takim potencjałem sąsiad, brat, Ci, którzy między innymi z nami wyzwalali Polskę, bo trzeba przypomnieć, że choćby tutaj w Jabłonnie, z tego miejsca, gdzie stoimy, szesnastego stycznia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku, pierwsza dywizja Tadeusza Kościuszki i y, zmontowany y, dywizjon czy pułk, albo dywizja, dywizja piechoty y, y, nazwana berlińską, ruszyła do wyzwalania Warszawy właśnie spod Jabłonny. W październiku czterdziestego czwartego roku już tutaj przyczółki zdobyli, ale wcześniej się wykrwawili i poszli na Warszawę właśnie siedemnastego stycznia, wyzwalając ją. Co ciekawsze, tutaj także w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku stacjonował sztab o, przez cały rok od tysiąc dziewięćset dwudziestego do dwudziestego pierwszego sztab generała Władysława Sikorskiego, który był jednym z dowódców w obronie przed żydobolszewizmem, który szedł na Polskę i na Europę. Ale tutaj też bardzo ciekawe miejsce jest związane z decyzją generała Rozwadowskiego, który dowiedział się, że bardzo dużo Żydów dokonuje dywersji, wręcz oczekują na przyjście bolszewików, Żydów tych w ramach tej Armii Czerwonej z Leninem, Trockim, Dzierżyńskim i tak dalej, Konem, że oni robią dywersję w szeregach naszych wojsk. No i postanowił Rozwadowski tych Żydów z tych pułków, jednostek, oddziałów wyciągać i wsadzić ich tutaj do obozu. Obozu takiego internowania. O tym się nie, o tym się nie mówi, bo to jest niechlubne dla Żydów. Oni zawsze przeciwko nam występowali. To właśnie tutaj w Jabłonnie był taki obóz przejściowy dla nich. Bo wiecie, co robili? Potrafili wyłamywać zamki w armatach, niszczyć, z piach sypać.
Szerzyli panikę w naszych oddziałach.
Szerzyli panikę, bo na przykład ruszał do ataku oddział, a tu Icek, Jojne karabin krzyczał: ratunku, uciekajcie, no na przykład. No, były takie dywersje, zawsze, zawsze takie były i nie ma co na nich liczyć.
Ponieważ byli to brudasy, gdy ustawiono im, przepraszam, że tak, ale taka jest prawda, ustawiono im beczki z naftą, to powiedzieli, że Polacy chcą ich spalić.
Tak, ale to są...
O tym Żydzi piszą, sami Żydzi o tym piszą.
To podaj źródło, co to było.
Ja, ja przyniosę ci do tego.
No dobrze, natomiast chodzi o, o fakty historyczne. To proszę sprawdzić.
Tak, tak, tak.
Faktem historycznym, że był tutaj obóz przejściowy dla Żydów, dywersantów, którzy szerzyli panikę, niszczyli nam sprzęt wojenny.
Tak. Tylko Żydzi piszą, że Piłsudski o tym nie wiedział.
Akurat. Sam uciekł do kochanki w tym czasie i generał Rozwadowski prowadził całą walkę.
A no ale oni piszą, że
Ale to wracamy do
historii.
czwartego listopada dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Właśnie tutaj mają się odbyć te, te spotkania, te narady. Ciekawe przy jakim alkoholu. Może by nas zaprosili, może się później przyjdziemy, bo my jesteśmy wcześniej, żeby uprzedzić. Wcześniej także podpisaliśmy się pod pismem protestującym między innymi z naszymi przyjaciółmi ze Spadko- Stowarzyszenia Spadkobierców Kombatantów drugiej wojny światowej i innymi kombatanckimi i organizacjami politycznymi, społecznymi. Na ręce prezydenta, nominalnego prezydenta Polski, pana Andrzeja Dudy, na ręce ambasadorów Rosji, że nasze stanowisko jest znane, że my sobie nie życzymy czegoś takiego. To jest dywersja, zbrodnia. Dopiero co prowokowali Rosjan niszczeniem pomników. Cztery kolejne pomniki Armii Radzieckiej zostały zniszczone na terenie Polski. Jest to niezgodne z umowami, które podpisywał rząd polski w dziewięćdziesiątym drugim, dziewięćdziesiątym trzecim roku z Federacją Rosyjską. Jest to niezgodne w ogóle z prawem narodowym, żeby niszczyć pomniki związane z martyrologią jakiegokolwiek narodu. My nawet pomników es es-manów nie niszczyliśmy. Owszem, były takie, ale to były spontaniczne jakieś akcje, natomiast nie było to, to zmasowane. Nadal cmentarze tych żołnierzy, którzy nas napadli, nadal istnieją na terenie Polski. Co więcej, to, to co się obecnie robi, jest to kampania szczucia do wojny. My nie chcemy wojny z Rosją. Wiemy, że bylibyśmy od razu przegrani, a my w ogóle nie chcemy żadnej wojny z naszymi braćmi Słowianami. To Zachód nas pcha, to ci przedstawiciele wielkich korporacji, ci sami, którzy finansowali Lenina, Trockiego, Dzierżyńskiego i innych rewolucjonistów, Piłsudskiego, prawdziwe nazwisko Ginet Zelman i Adolfa Hitlera też.
I, i Hitlera też. Też finansowali.
Dlatego ma prawo mówić Władimir Putin, że na Ukrainie obecnie rządzą naziści, potomkowie hitlerowców.
Tak jest.
Bandera i, i inni bohaterowie są tam brani pod uwagę jako przywódcy narodu.
Nie bić.
Tak. To są, to są przedstawiciele y, tych y, jakby wykonawcy planów tych wielkich korporacji, właścicieli banków, bankierów, którzy y, zarabiają na wojnach. My, normalni ludzie, nie ch- chcemy normalnie żyć, czyli w pokoju, chcemy współpracować ze wszystkimi narodami, wszystkimi sąsiadami. I z Niemcami, z Ukraińcami, z Białorusinami, z Litwinami, ze Szwedami, i Czechami, Słowakami, ze wszystkimi, którymi sąsiadujemy. Natomiast nas ten rząd obecny, bandycki rząd, bym powiedział, ludobójczy, Jeszcze chce wepchnąć na wojnę. Nasi, naszych chłopców chcą wysłać na wojnę.
Nie wystarczy im zamkniętych kopalń, nie wystarczy im wyciętych drzewek w Grójcu wszystkich, bo, bo jabłko złotówkę kosztuje, a on za złotówkę go ma sprzedać, więc wycinają całe sady i bankrutują nasi sadownicy.
Na to się nie, nie zgadzamy. Tak. Nie tylko to. To nie tylko to, dywersja choćby z kopalniami.
O,
Zobaczcie, Polska na węglu stoi, a my mamy importować węgiel, tak? Z Indonezji, tak? Albo z Australii.
z Australii. To się nie chce palić.
A poza tym zbrodnia próbuje się nas jeszcze naciągnąć na wielkie koszty budowy elektrowni atomowej.
Dwóch?
Ju, dwóch, ale to, to czy zbudują, to jest inna sprawa. Natomiast naciągnięcie nas na taki projekt, który naraża nas pod względem niebezpieczeństwa choćby nuklearnego. Tu nas szczują i straszą bronią nuklearną, a tu nam bombę taką chcą podsadzić. Także dziękujemy. My mamy dosyć węgla, żeby się opalać przez kilkaset lat, jak nie, jak nie więcej. I nasze elektrownie mogą funkcjonować bezpiecznie na węglu. Skąd wezmą paliwo nuklearne? Słuchajcie, skąd wezmą?
W każdej chwili odetnę.
Ale skąd? Będziemy uzależnieni od konkretnego dostawcy, będziemy niewolnikami. Uranu jest coraz mniej na świecie.
Amerykanie budują, ale na wodorze, nie, kupu, nie budują na e, bombie na, i tak dalej.
Uranie.
E, co dalej? E, gdyby jeden kraj u nas budował, to teraz wyobraźcie sobie, od czterech do sześciu tysięcy trzeba ludzi, którzy będą obsługiwać taką elektrownię. I teraz y, jedną nam zbudują Francuzi, jedną Amerykanie, a, a trzecią Koreańczycy.
Koreańczycy.
Można by było tych ludzi przesuwać w razie, gdyby była taka potrzeba. No to każdy inna technologia,
Inna technologia. I, yy, I to zwiększa koszty, ale zwiększa koszty i naraża nas na niebezpieczeństwo.
obsługa i to zwiększa. To tak jak, jak z tą bronią.
No.
Jak się zepsuje czołg, to musi jechać do Niemiec, żeby go na...
Do serwisanta, do Berlina.
do serwisanta. Bo w Polsce nic się nie robi, tylko się wszystko sprzedało.
Bo już w naszych pionkach nie można amunicji normalnej do czołgu czy do karabinu kupić.
Jeśli chodzi o, o, o węgiel, to chciałbym dopowiedzieć taką rzecz. To tak jakby y, na, kazano y, sprowadzać lód na Antarktydę. Tak Polakom każą sprowadzać węgiel.
No tak, wozić, wozić, wozić śnieg.
Nie mam słów. No. To są okupanci, a nie, a nie ludzie, którzy kierują Polską. Okupanci nasi.
Zgadza się, natomiast to, co my możemy zrobić, wyrażamy swój sprzeciw przeciwko temu, co władze robią. I tutaj widzimy, że ta prowokacja związana z tym spotkaniem w Jabłonnie No, mamy nadzieję, że nie dojdzie do skutku, ale tu widać przygotowania już są.
Przyjdzie, przyjdzie.
Nie pozwoli władze, Wydział Bezpieczeństwa Zarządzania Kryzysowego nie zgodził się na naszą pikietę tutaj, żebyśmy to zarejestrowali. Robimy to spontanicznie, nie ma nas wielu stąd, ale uważam, że protest powinien być jednoznaczny wszystkich patriotycznych organizacji. Jest to prosta droga do tego, żeby sprowokować władzę w Rosji, żeby też jakieś działania odwetowe wobec Polski zorganizowała. I to jest szczucie. Jest to prowokacja. Jak w Gliwicach w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku. Jak World Center, wysadzenie tych wież przez C I A Mossad. Także bierzmy to wszystko pod uwagę. Te władze są nieodpowiedzialne nasze w Warszawie i te władze trzeba było zmienić. Ja jestem za tym, żeby stworzyć rząd, jak tu się nie uda w Polsce, legalny, to gdzieś na uchodźstwie właśnie. Ja myślę, że spytam się, jak będzie okazja, Władimira Putina, czy by nie udzielił schronienia polskim patriotom u siebie w Moskwie, czy nie moglibyśmy tam, nie chcą, nie chcą żyć pod butem, pod panowaniem tej zbrodniczej mafii bankierskiej, która wywołuje co chwila wojnę i dokonuje ludobójstwa.
Którzy nie chcą żydowskiego rządu w Polsce.
Dziękuję serdecznie. Mówił Sławomir Andrzej Zakrzewski, Ruch Suwerenności Narodu Polskiego.
Chodźcie, bo ja